I cóż, siódme ogólnopolskie spotkanie lektorów pomału przechodzi do historii. Niedziela w samo południe, pamiątkowe zdjęcie uczestników, tych, którzy szykują się do wyjazdu na schodach naszego gościnnego hotelu Senator w Dźwirzynie. Spotykamy się za rok, takie mamy mocne postanowienie i nic nas od tego nie odwiedzie. Proszę Państwa, no to nasi wspaniali goście, ogólnopolskie spotkanie lektorów. Czekasz na to jedną chwilę. Serce jak szalone bije.